Baronski, kanał OnlyGames.pl, witajcie w kolejnym vlogu na moim kanale. Tym razem porozmawiamy sobie jeszcze raz o PlayStation 5 Pro, to znaczy coraz więcej plotek pojawia się znowu na temat potencjalnie odświeżonego modelu PlayStation 5. No i najnowszą wrzucił właściwie Tom Henderson, czyli taki insider, można powiedzieć, który wcześniej donosił nam chociażby o PlayStation Portal, o PlayStation 5 Slim, która ostatecznie może Slimką się nie okazała, tylko odświeżonym modelem PS5, no ale bardzo dużo z tych jego wcześniejszych plotek, czy też takich informacji insiderskich, no jednak później się sprawdziło, więc jeśli on coś ciekawego ma do powiedzenia, no to zazwyczaj masa osób później to komentuje, śledzi, no i zaczyna się zastanawiać, czy jest w tym ziarnko prawdy. No i ostatnio pojawiły się informacje, że na obecnie trwającej bodajże imprezie CES, czyli ten słynny CES, gdzie tutaj prezentowane są różnego rodzaju nowinki technologiczne, że Sony mogłoby zaprezentować chociażby jakiś, nie wiem, jakiś logotyp, jakieś logo PlayStation 5 Pro albo jakoś zajawić nam ten model, który teoretycznie miałby się ukazać gdzieś pod koniec roku. No i właśnie Tom Henderson skomentował te plotki, mówiąc coś takiego, że nie wydaje mu się, żeby Sony celujące właśnie w ten trzeci kwartał, powiedzmy 2024 z premierą PlayStation 5 Pro miałoby ujawniać ten model już teraz, a nie na przykład miesiąc, dwa przed jego faktyczną premierą. No i to właśnie znowu rozgrzało internet i pojawiają się oczywiście różnego rodzaju wycieki, plotki sugerujące nawet specyfikację PlayStation 5 Pro. Oczywiście to absolutnie nie jest nic pewnego i bym powiedział, że raczej to jest po prostu ściema. Natomiast mówi się dużo o tym, że jeśli miałaby ta konsola właśnie się ukazać tak w ogóle, no to Sony miałoby celować albo w trzeci kwartał, albo maksymalnie w czwarty kwartał tego roku, to znaczy maksymalnie w październik. No i tutaj gdzieś mielibyśmy zobaczyć premierę PlayStation 5 Pro. Ja muszę wam powiedzieć, że w jakimś sensie z Tomem Hendersonem się zgadzam, to znaczy nie ma sensu według mnie pokazywać czy też zajawiać nowego modelu już teraz, no bo pamiętajcie o tym, że jeśli ktoś na dzisiaj zastanawia się, czy kupować sobie PlayStation 5, to znaczy jest już powiedzmy bliski decyzji o zakupie, a nagle by usłyszał, że w trzecim kwartale ukaże się odświeżony, zupgrade'owany i lepszy model PlayStation 5, no to taka osoba zwyczajnie wstrzymałaby się z zakupem, co dla Sony oczywiście nie ma najmniejszego sensu. I moim zdaniem również będzie tak, że jeśli nawet PlayStation 5 Pro ma się pojawić i ona ostatecznie się ukaże, no to dowiemy się o niej miesiąc lub dwa miesiące przed jej faktyczną premierą. Więc według mnie, jeśli tego typu system miałby się pojawić, to najbardziej prawdopodobnym miesiącem jego premiery mógłby być październik tego roku, no i dowiedzielibyśmy się o nim powiedzmy na przykład na początku września, ewentualnie najwcześniej pod koniec sierpnia. I moim zdaniem to byłoby bardzo sensowne ze strony Sony, żeby po prostu nie zabijać sprzedaży bieżącego modelu PlayStation 5. I też wydaje się, że ta końcówka tego roku, no wydaje się takim dobrym terminem na ewentualną premierę, no bo też pamiętajmy o tym, że najprawdopodobniej będziemy wtedy w połowie cyklu życia całego PlayStation 5, to znaczy konsola no już jednak Czwarty rok będzie na rynku. No i można powiedzieć, że celuje się prawdopodobnie w to, że przyszła generacja, no to gdzieś tam będą lata 2027-2028. Więc jeśli Sony miałoby wypuszczać odświeżony model PlayStation 5, no to dla mnie taki termin końcówki tego roku to byłby dobry termin na wypuszczenie tego modelu, no bo już być może kolejny rok to będzie trochę już zbyt późno, zważywszy na to, że na przykład 2 lata później miałaby ukazywać się kolejna generacja PlayStation. Oczywiście mówimy tutaj, czysto dywagujemy, bo nie ma nic, jakby nie ma nic tutaj potwierdzonego ani pewnego, no ale wydaje się, że tego typu terminy są jak najbardziej prawdopodobne. Także czy jakby powstaje, bo w ogóle pytanie, bo już to właściwie od dawna gdzieś tam krąży po internecie, czy w ogóle PlayStation 5 Pro jest nam potrzebna? No bo masa osób jednak zwraca uwagę na to, że na razie sama PlayStation 5 dostała tak naprawdę bardzo mało ekskluzywów, które ukazują się wyłącznie na tej konsoli. To znaczy, jeśli nawet dostawaliśmy ekskluzywy PlayStation w rodzaju God of War Ragnarok czy też Horizon Forbidden West, no to przecież one ukazywały się również jeszcze na PlayStation 4, to znaczy Sony nie chciało się odciąć od ponad 100-milionowej bazy posiadaczy tej poprzedniej swojej konsoli, więc tak naprawdę no, musiało projektować swoje gry tak, żeby w jakimś sensie poszły sprawnie również na starszej generacji. No więc masa osób mówi, i to jest prawda, że prawda jest taka, że gry musiały być w jakimś sensie ograniczane, żeby starsza generacja je pociągnęła. No nie ma siły, żebyśmy byli w stanie wyciskać wszystko z PlayStation 5 i jednocześnie taka gra by poszła w miarę sprawnie właśnie na poprzedniej generacji. Także na razie mamy mało ekskluzywów. Oczywiście w ostatnim roku ukazał się Spider-Man 2, którego recenzję też Wam dostarczałem, który jest ekskluzywem dla PlayStation 5. No wcześniej mieliśmy chociażby Ratcheta Rift Apart, który również jest bardzo fajnym tytułem, natomiast też to nie jest jakaś tam totalnie next-genowa pozycja, która tutaj nam pokazuje nie wiadomo jaką jakość, która nie mogłaby pójść na PlayStation 4 moim zdaniem, może z wyłączeniem tych szybkich przeskoków pomiędzy tymi portalami, ale przecież można by się byłoby bez tego tak naprawdę obyć w tym całym gameplayu, no nie oszukujmy się, to jest tylko taki bajer, który ma zrobić wrażenie, natomiast to nie ma jakiegoś tam kolosalnego wpływu na gameplay. No mało mamy na razie takich typowo czystych ekskluzywów na PlayStation 5, które wyciskałyby wszystko, co fabryka dała z tej konsoli. Moim zdaniem w ogóle jesteśmy daleko jeszcze od takiego etapu, żebyśmy zobaczyli tytuł, który wyciska totalnie wszystko z PlayStation 5, który pokaże nam tak naprawdę, na co stać moc tej konsoli. Jeszcze prawdopodobnie potrzeba jakiegoś roku, 2 lat, żebyśmy zobaczyli tytuły przygotowywane po prostu znowu od jakiegoś roku, 2 lat wstecz, bo przecież obecnie proces produkcyjny tych mega hitów AAA no nie trwa rok, dwa, tylko najczęściej ze 3 lata, więc prawdopodobnie obecnie są to jakieś tytuły w produkcji, które dopiero będą nam pokazywały, na co faktycznie stać PlayStation 5. No i właśnie masa osób zastanawia się, czy PlayStation 5 Pro jest nam tak naprawdę w ogóle potrzebna. Jakby jeśli chodzi o specyfikację, jeszcze do tego na króciutko wrócę, no to znowu są to na razie czyste plotki, ale mówi się o tym, że jeśli miałaby ukazać się PS5 Pro, no to nie byłaby ona powiedzmy dwu-, trzykrotnie mocniejsza aż od PlayStation 5, że tego typu przeskok, no to mielibyśmy zobaczyć dopiero w przypadku kolejnej generacji. Natomiast coraz więcej się mówi o tym, że Wersja Pro miałaby być około 60% mocniejsza niż taka PlayStation 5. No gdzieś Wam tutaj może przykleję screena, gdzie jakby są plotki na temat takiej specyfikacji, na temat podzespołów nawet, natomiast nawet nie chce mi się tego wszystkiego komentować, bo według mnie to są po prostu czyste spekulacje jak na razie. Natomiast mówi się o tym, że dużą część też mogłaby odegrać sztuczna inteligencja, czyli to słynne AI, które miałoby nam w jakimś sensie poprawiać jakość obrazu, mimo tego, że taka surowa moc PlayStation 5 Pro wcale nie byłaby, nie wiem, właśnie dwu-, trzykrotnie wyższa niż w przypadku PlayStation 5. Także jeśli chodzi o właśnie o taki przeskok mocy, no to jeśli miałbym spekulować, to też bym celował raczej w takie 60% więcej, a nie na przykład 200-300% mocniej niż w przypadku standardowego modelu PlayStation 5. No i tak na koniec jeszcze Wam wspomnę o tym, że masa graczy twierdzi, że jeśli w ogóle PlayStation 5 Pro ma mieć sens, no to powinny się pojawić ze 2-3 tytuły, które naprawdę pokażą, że warto przeskoczyć. I masa osób twierdzi, że takim tytułem może być Grand Theft Auto 6, czyli szósta część słynnego hitu Rockstaru, o której też vloga Wam kręciłem jakiś czas temu. No i oczywiście to jest tytuł mega oczekiwany, który ukaże się no jeszcze za 2 lata. Natomiast patrząc na to, jak on się prezentuje, no już masa osób twierdzi, że obecne konsole, czyli PS5 oraz Xbox Series X, no nie będą go w stanie wyświetlić w 60 klatkach w jakiejś przyzwoitej rozdzielczości. I o przyzwoitej to mam na myśli przynajmniej 2K, już oczywiście absolutnie w 4K tutaj nikt nie wierzy. Natomiast no nie chcielibyśmy pewnie wracać do 1080p, dlatego że chyba nie po to się przesiadaliśmy na te najnowsze konsole, żeby znowu wrócić do rozdzielczości rodem z PlayStation 4 powiedzmy. Natomiast no właśnie jeśli tego typu tytuł pokazałby duży przeskok, to znaczy na przykład na PlayStation 4 Pro byłby w stanie pójść chociażby w 4K w 60 klatkach, no i byłby to duży przeskok względem PlayStation 5, no to myślę, że dla wielu osób mógłby być to taki w cudzysłowie system seller nowej wersji zupgrade'owanej konsoli Sony. No ciekawi mnie właśnie, co wy myślicie, czy według Was PlayStation 5 Pro jest tak naprawdę w ogóle potrzebna? I też jeszcze przyszło mi do głowy jeszcze jedna rzecz, bo czytałem o tym, że bardzo jest prawdopodobne, że jeśli taki system miałby się ukazać, no to jego cena powinna wynieść gdzieś w okolicach już $600, czyli o ile PlayStation 5 ukazywała się w cenie 500 i to było tak naprawdę określane jako drogo te 3 lata temu, no to PlayStation 5 Pro już miałoby kosztować 600, co prawdopodobnie przełożyłoby się na cenę w Polsce gdzieś w okolicach 3000 zł. No niektórzy nawet mogą podejrzewać 3300, natomiast według mnie pewnie zamknęlibyśmy się w tych 3000, a raczej w słynnych 2999, żeby jednak sprawiać wrażenie, że to nie jest 3000. No tak czy siak jestem ciekaw, czy bylibyście gotowi się w takiej cenie przesiąść na PlayStation 5 Pro i mam tutaj na myśli zwłaszcza obecnych posiadaczy PlayStation 5. Czy według Was jakby ta obecna konsola jest już tyle czasu na rynku, już tak Wam okrzepła, że chcielibyście dokonać upgrade'u, czy też raczej zostawalibyście przy swoim bazowym modelu PlayStation 5, no bo domyślam się, że ci, którzy jeszcze konsoli nie mają, a chcieliby ją kupować, no to prawdopodobnie już poszliby w ten mocniejszy model od razu, nie kupowaliby bazowego modelu PS5, no chyba że on by znacznie potaniał, natomiast w obecnych warunkach Jakby cały czas może nie ma jakichś ogromnych problemów z dostępnością, ale wydaje się, że Sony nawet na dzisiaj nie ma wielkiej potrzeby w obniżaniu ceny, bo cały czas PlayStation 5 sprzedaje się rewelacyjnie. Ona tak naprawdę sprzedaje się w stosunku do Xboxa jak 3 do 1, więc tak naprawdę no, Sony jest dużym wygranym tej generacji, jeśli chodzi o sprzedaż swoich konsol. Natomiast właśnie mnie ciekawi, czy pułap $600 to byłby, w przeliczeniu oczywiście na złotówki, czy byłby dla polskich graczy do zaakceptowania. Piszcie właśnie w komentarzach, czy w ogóle czekacie na PlayStation 5 Pro, czy ta konsola jest według Was potrzebna, czy te obecne plotki są według Was wiarygodne, to znaczy, czy ten 2024 końcówka to jest według Was sensowny termin na wypuszczenie tego modelu. No i właśnie jak patrzycie na cenę, czy bylibyście w stanie tyle zapłacić, czy też według Was to jest już zbyt drogo jak za konsolę taką mid-genową właściwie, czyli taką w pośrodku generacji, to znaczy nie będzie to sprzęt zupełnie nowej generacji, tylko taki upgrade bieżącego modelu. Także to tyle ode mnie na dzisiaj. Dzięki za uwagę i do usłyszenia już niebawem w kolejnych vlogach na moim kanale. Trzymajcie się.